Karoseria Corvetty zyskuje właściwą sztywność dopiero po przykręceniu do ramy. Teraz jest bardzo podatna na pęknięcia. Jeśli podczas montażu ktoś popełni błąd, ponowna naprawa może kosztować nawet kilkanaście tysięcy złotych.
No dobra, ile tam masz?
Pięć i pół, Łukasz.
No to chodź, zmierzymy tutaj. Piątka, dobra, ja to, no. ja to zbijam.
Otwór jest większy zaledwie o pięć milimetrów. Osadzanie nadwozia bez demontażu poprzeczki lewarka zmiany biegów byłoby zbyt ryzykowne.
Panowie, y, zakładamy samochodzik i teraz tak dzielimy. Bogdan prawe tylne koło, Rafał prawe przednie koło, y, Patryk lewy tył, Dominik lewy przód. Robert, ustawiasz otwory z tyłu, czyli nacelowujesz chłopaków, oni te boczne. Łukasz odpowiedzialny jest za, za, za przód. I teraz tak, to jest podparte teraz w sześciu punktach. Musimy to zdjąć równomiernie, no nie? Więc naprawdę po prostu na jedno up, czyli nikt nie gada, ja mówię do góry i podnosimy jednocześnie, żeby nikt się nie opóźnił, bo po prostu jeżeli podniesie trzech, jeden nie podniesie, to tam pęknie. Przechodzimy pomału, pamiętajcie, że tutaj patrzymy pod nogi, żeby ktoś się nie potknął, bo taka wywrotka będzie nas kosztować po prostu dwa miesiące pracy, żeby zacząć od zera. Uwaga, trzy, cztery, do góry. Pomału jedzie wózek, pomału panowie, spokojnie. Dobra, jak tył jest gotowy, idziemy do tyłu. Pomalutku, panowie, nie spieszcie się, to minuta jest. Krok po kroku. Dobra. Robert, idziesz na tył. Dobra. Przód pomalutku opuszczamy. Dobra. Dominik, tam gdzie masz prawą dłoń, dokładnie wypada łapa, więc uważaj, nie skalecz się.
Ja idę do lewarka, jedę do lewarka.
Wyjmij rękę.
Rafał, tu widzisz nacięcie? Tu musi wejść drążek.
Gdzie? Stop, stop. Do tyłu auta.
Dobrze?
Dobra, teraz w dół.
Dobra.
W stronę Dominika delikatnie auto. W stro... Nie, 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 w stronę Dominika, dobra.
Opuszczajcie, bo tu nie, nie ma podpory na razie.
Dobra. Tu gra.
Do przodu budę.
Nie.
No, u mnie tak. Dobra.
Idzie.
U mnie. Z tej strony.
To z...
Dobra. Tył powinien już siąść. Siedzi tył?
Nie.
Dobra.
Dobra, siedzi.